Uwaga, pewnie widziałeś już mój film, gdzie gram na e, moje pierwsze rankedy, ale nie widziałeś tego filmu do końca, nie widziałeś wszystkich filmów. Wszystkich filmów, wszystkich rund, widziałeś tylko do szóstki. Otóż Action mi zapisał pewną rzecz. Zrobił to dobrze, prawda? Ale użyłem za dużo pliku i, nie, i po prostu Action ściął ten film do, do siedemnastu minut. Więc yy, jeszcze dzisiaj dostaniecie film, gdzie właśnie przechodzę, znaczy przechodzę, yy, robię te, te dziesięć rund jeszcze i myślę, że będzie dobrze. Przepraszam za ten fail. I jeszcze jedno, z, dzięki Wojtek, że mi powiedziałeś o tym, że jest y, niedokończony film. Cześć.